Przedsiębiorstwo pogrzebowe Koperski istnieje od ponad 80 lat i należy do najstarszych rodzinnych firm pogrzebowych. Obecnie prężne działanie firmy to zasługa wytężonej pracy pana Łukasza Koperskiego, jego żony Janiny, synów Błażeja i Wiktora oraz grona oddanych pracowników. Firma Koperski posiada rozbudowaną infrastrukturę, własne domy pogrzebowe, kaplice, chłodnie, prosektorium, a także zakład produkcji trumień. W Warszawie biuro firmy Koperski znajduje się na Woli przy ulicy Powązkowskiej 2. Również na Woli, w bezpośredniej bliskości cmentarza Powązkowskiego, znajduje się kaplica Świętego Łukasza, w której odbywają się ceremonie pożegnalne. Przez ponad 8 dekad służby rodzinom, dom pogrzebowy Koperski stał się synonimem najwyższej jakości i perfekcji w świadczeniu usług pogrzebowych. Wszystkie działania tej firmy podkreślają godność osoby ludzkiej, którą należy pożegnać według najlepszych tradycji funeralnych. Przedsiębiorstwo pogrzebowe Koperski znane jest z konsekwentnego poszerzania oferty oraz stosowania najnowszych rozwiązań technologicznych. Firma podejmuje się organizacji pogrzebów wyznaniowych i świeckich, w formie tradycyjnej z trumną oraz z uprzednią kremacją. Zgłoszenia odbioru ciał zmarłych są realizowane przez całą dobę pod numerami telefonów 46 855 02 25 oraz 22 755 50 05.